Metallica wydaje czarny album. Na małych ekranach możemy oglądać He-Mana, czyli mamy lata dziewięćdziesiąte. A nie, chwileczkę. No właśnie. Sierpniowe wydanie Nowiu będzie trochę takie jak ta otaczająca nas rzeczywistość, czyli będą nawiązania do dzieł, które już omawialiśmy. Przynajmniej w przypadku książek, gdzie będzie drugi tom Murakamiego oraz części filmowej, gdzie dokończę omawianie dwóch seriali, o których już wspominałem. Natomiast część muzyczna to będzie coś całkiem nowego, ale bardzo odnoszącego się do otaczającej nas rzeczywistości, tej rzeczywistości pandemicznej, która sprawiła, że nie nagrywam tego z Malty, jak miałem nadzieję, i która sprawiła, że tematyka też się trochę zmieniła i została ograniczona głównie do kontynuacji. Tak czy inaczej, wbrew wszystkim przeciwnościom, zapraszam. Myślę, że jak dobrze pójdzie, to za niecały tydzień, ponieważ N O V przypada ósmego sierpnia. Do zobaczenia.